Poranna Loża Radiowa.
W Radio Opole Tomasz Garbowski, opolanin, który został wybrany do zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dzień dobry, panie Tomku, bo znamy się od paru lat, jeszcze z czasów, kiedy zajmował się pan polityką.
Dzień dobry, pani Aneto, znamy się.
O tym może za chwileczkę porozmawiamy. Ja od razu przeproszę, przeproszę słuchaczy i zaznaczę, że ja na piłce znam się dosyć ogólnie.
Okej.
I właściwie mogę pana spytać, kiedy Polska wygra mecz na przykład.
Okay. Może w najbliższym, w najbliższym meczu, czyli drugiego września gramy z Pol- Polska-Albania w eliminacjach do Mistrzostw Świata na Stadionie Narodowym. Wróciliśmy w końcu na stadion nasz narodowy w Warszawie. Pamiętamy, co było do tej pory, pandemia, szpital tymczasowy i w końcu piłkarze zagrają ten ważny mecz, bo będziemy mieli mecz z Albanią drugiego, później kilka dni później w San Marino i ósmego września Polska-Anglia.
Mhm.
Też troszeczkę do tej Anglii się przywiązujemy i mamy historyczne wspomnienia.
Ale Anglia to chyba trudny przeciwnik, prawda?
No bardzo trudny, bardzo trudny.
Tyle wiem o piłce.
Pamiętajmy, pamiętajmy, że zdobyło, zdobyła wicemistrzostwo Europy i no, będziemy walczyć, tak? Dopóki piłka w grze, to wszystko może się zdarzyć. Zobaczymy.
Właśnie, a piłka w grze była przed wyborami nowego zarządu i nowego prezesa Polskiej, Polskiego Związku Piłki Nożnej. Nie słyszałam spekulacji ani plotek o tym, że pan może tak wysoko się we władzach P Z P N u znaleźć. Jak to się wydarzyło?
No, czasami najlepiej troszeczkę zaskoczyć i zobaczymy, co to będzie. A powiem tak, historycznie to nawiązujemy do wspaniałych tradycji Feliksa Śmietańskiego. To by były mój poprzednik, były prezes Opolskiego Związku Piłki Nożnej, który przez kilka kadencji był członkiem zarządu, ale to kilkadziesiąt lat temu. Pozdrawiam pana Feliksa. I także Bruno Tomaszka, który był przez wiele, wiele lat przewodniczącym Komisji Rewizyjnej Polskiego Związku Piłki Nożnej. I ta przerwa kilkudziesięcioletnia spowodowała to, że nie mieliśmy swojego przedstawiciela w zarządzie i mojej skromnej osobie udało się uzyskać ten mandat. Dodatkowo udało nam się także z prezesem Odry Opole, Tomaszem Lisińskim.
Mhm.
Myślę, że dwóch panów na T dużo mogą zdziałać.
Dwóch Tomaszów, tak?
E, tak, dwóch Tomaszów. A i myślę, że będziemy tacy aktywni na posiedzeniach zarządu. Pamiętajmy o tym, że to jest kolegialne ciało, osiemnastoosobowe, ale dwie osoby z tak niedużego województwa pod względem powierzchniowym, a aczkolwiek mamy ponad trzysta trzydzieści klubów, czyli to jesteśmy tak powyżej średniej, no to jest dużo.
Mhm. Co to może dać nam jako województwu, jako piłce nożnej na Opolszczyźnie, to, że mamy dwóch przedstawicieli naszego regionu w zarządzie?
Znaczy tak bezpośrednio to się nie przekłada, bo ktoś powie, dobrze, prezes Garbowski czy prezes Lisiński jest w zarządzie, to Odra powinna grać w Ekstraklasie.
No właśnie, ale... No nie, no to musi sobie na to zapracować, tak?
To od nas nie, od nas <laughs> właśnie nie zależy, ale myślę, że wiele rzeczy będziemy chcieli wdrożyć w zakresie zrównoważonego rozwoju piłki nożnej w tych regionach, czyli ta piłka amatorska od czwartej ligi do B klasy. Będziemy chcieli przedłożyć kilka rozwiązań takich, które będą mówiły o tym, że nie powinno być tak, że tylko i wyłącznie regiony, które mają kluby ekstraklasy, czyli Mazow- Mazowiecki, Związek Piłki Nożnej, gdzie gra Legia Warszawa i tam są duże transfery, duże wpływy do tego Wojewódzkiego Związku Piłki Nożnej, to tam inaczej z tymi pieniędzmi się gospodarujemy.
Mhm. Mhm.
I tak samo my tutaj jesteśmy troszeczkę w takim układzie między Śląskiem a Dolnym Śląskiem, gdzie duże są ośrodki piłkarskie i nam ciężko rywalizować, mówiąc o tu o rywalizacji amatorskiej. Będziemy chcieli jakby wprowadzić takie rozwiązania, które będą pomagały tym mniejszym regionom, które także produkują piłkarzy, żeby, żeby tak nazwać troszeczkę kolokwialnie e, tą sytuację.
Mhm. W cudzysłowie. Czyli co, nawet jeżeli na, w danym regionie nie ma dużych sukcesów, jeżeli chodzi o kluby piłki nożnej, to finansowanie będzie zwiększone, tak?
To będzie, bo pamiętajmy o tym, że jeżeli mieliśmy w ostatnim okresie kadrę województwa Opolskiego Związku Piłki Nożnej rocznika dwa tysiące ósmy, to spośród tej kadry po sezonie ośmiu do dziesięciu zawodników wypłynęło do innych regionów, do innych akademii, mocniejszych, ekstraklasowych, to czyli także szkolimy te nasze dzieciaki, przygotowujemy i dobrze, niech się rozwijają w lepszych ośrodkach, bo może się okazać, że kiedyś, kiedyś yy, będziemy mieć reprezentanta Polski, tak jak za dawnych, dawnych czasów Antoniego Piechniczka w Odrze i, i po to jesteśmy, że czy mieszkasz w Lubuskim, Opolskim, Warmińsko-Mazurskim, to także możesz osiągnąć sukces i my chcemy w tym pomóc.
Mhm.
Bez większych środków w tych regionach nie uda się te, tego zrobić i, i myślę, że chcemy postawić właśnie na szkolenie młodzieży do piętnastego roku życia i potrzebujemy na, potrzebujemy na to środki.
Kiedy to się może wydarzyć? Czy to jest jakby długa droga y, proceduralna, żeby te pieniądze wpłynęły?
Ja myślę, że my chcielibyśmy, żeby od nowego roku, od nowego roku, żeby pewien fundusz zrównoważonego rozwoju w polskiej piłce amatorskiej był.
Czy to jest kwestia jednej uchwały zarządu? A o jakich pieniądzach mówimy?
No, nie chciałbym mówić, bo pieniądze, pieniądze nie lubią rozgłosu i zostawmy, <laughs> ale na pewno to nie jest też tak, że dzisiaj się powie, a jutro będziemy mieć piłkarza Lewandowskiego i on będzie.
Tak mniej więcej.
To nie jest tak, no to jest troszeczkę żmudny proces, trzeba cierpliwości, e, przecież żeby wychować dobrego piłkarza, to potrzebujemy kilkanaście, kilkunastu lat, a czasami trzeba mieć szczęście, czasami mieć talent e, i dużo pracować. Czasami mamy takich piłkarzy, którzy mają talent i nie pracują i popadają w różne komplikacje życiowe.
Mhm.
A mamy takie sytuacje, wiemy dobrze o tym. No i cierpliwość, cierpliwość.
Panie Tomku, ja muszę, bo ja lubię o polityce co nieco.
O Jezu.
<laughs> Czy nie tęskni pan za polityką? Siedem chyba lat temu rzucił pan legitymacją, wtedy jeszcze S L D. S L D już nie ma, a był pan przecież szefem S L D w regionie. I co?
No jestem w stanie spoczynku.
Mhm.
E, można powiedzieć, może kiedyś, kiedyś e, nastąpi jakiś powrót, jak e, kiedyś mój kolega Leszek Miller, jak mi się przyśnią jakieś aniołki e, i powiedzą, że powinien, powinieneś wrócić, to może się to...
Na białym koniu, tak? <laughs>
Nie, ja, ja konno nie jeżdżę. Pozdrawiam wszystkich e, wielbicieli tego, tej dyscypliny sportu. Z wicemarszałkiem Zbigniewem Kubalańcą na czele. Powiem, że on jest e, tutaj w tej dziedzinie fachowcem, e, ale zobaczymy. Jestem w stanie spoczynku, realizuję się w piłce nożnej, to jest druga moja miłość.
Łączę sprawy zawodowe z pasją i to jest najpiękniejsze, co może być.
A czy działalność w P Z P N różni się bardzo od działalności w polityce?
No w każdej korporacji, także w takim wielkim stowarzyszeniu, największym związku sportowym w Polsce zawsze są jakieś nutki polityczne.
Mhm.
Nie ukrywam, że w wielu aspektach ta, to doświadczenie z polityki się przydaje. Także w ostatniej kampanii wyborczej, bo nie ukrywam, że wspólnie tutaj z, z Opolskim Związkiem Piłki Nożnej rekomendowaliśmy Cezarego Kuleszę. Nieskromnie powiem, że troszeczkę pomagałem, doradzałem, bo wiele, wiele kampanii się przechodziło albo było się pośrednio bądź bezpośrednio uczestnikiem tych wydarzeń od kampanii prezydenckich, parlamentarnych, samorządowych i te doświadczenie zostaje.
I wykorzystał to pan teraz przy, przy okazji wyboru?
No, mój kandydat wygrał, to myślę, że jak chyba troszeczkę się przyczyniłem.
Ale mówię o pana, o pana osobie, bo dostał się pan do zarządu.
No tak, tak.
Pewnie, nie wiem, było to łatwe, nie było to łatwe?
Znaczy, nie wiem, zawsze, w, zawsze w, wie pani Aneto i szanowni państwo, zawsze jest tak, że każde wybory to jakiś dreszczyk emocji, szczególnie dla tych, którzy startują i a, no i się udało, tak?
Kandydatów było sporo.
Jeszcze tym bardziej uzyskałem naj, największy wynik do, spośród wszystkich kandydatów do członków zarządu. To, to niewątpliwie jest taka do, dobra satysfakcja. No ale wiele, wiele kilometrów trzeba było po Polsce przejeździć, przejechać, spotkać się z delegatami, porozmawiać, podyskutować, przedstawić swoje racje i się udało.
Czyli zrobił pan po prostu standardową kampanię bezpośrednią.
No wspólnie tutaj z kandydatem na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, panem Kuleszą, udało nam się przekonać większą ilość delegatów, którzy wybrali takie rozwiązanie, a nie inne.
I zostaliście wybrani i Zbigniew Boniek odchodząc tak wam troszeczkę palcem pogroził, mówiąc, żebym nie musiał wracać.
Myślę, że jego duch i jego, jego spojrzenie, bo przecież jest wiceprezydentem UEFA, będzie, będzie, będzie widoczne i jestem przekonany, że jego powrót nie nastąpi.
O! A co z tym Sousą jeszcze na koniec? Z trenerem reprezentacji Polski zostanie, nie zostanie?
No, no na pewno to była taka decyzja prezesa Bońka w zeszłym roku, taka to było zaskoczenie. Wszyscy się myśleli, że to jakiś fake news i decyzja odnośnie zwolnienia Jerzego Brzęczka, który awansował drużynę do Mistrzostw Europy kilka miesięcy przed rozpoczęciem eliminacji do Mistrzostw Świata, było wielkim, wielkim zaskoczeniem.
Mhm.
Ja się naprawdę zastanawiałem, mówiąc, co się dzieje w polityce, że trzeba to przysłonić, czyli wejście trenera Sousy.
Mhm.
No ale kontrakt trenera Sousa ma do końca roku i myślę, że tutaj prezes Kulesza i cały zarząd uważa, że trzymamy kciuki za reprezentację, bo dobrze by było pojechać na Mistrzostwa Świata do Kataru.
A jakby się nie udało, to będzie zmiana trenera.
No, umowa chyba, ja nie znam treści umowy, ale jeżeli się nie uda, oby tak nie było, to wtedy kontrakt wygasa i prezes Kulesza, podejrzewam, będzie musiał zastanowić się nad no, nowym rozwiązaniem, ale to przed nami. Na razie życzymy trenerowi sukcesów, bo dobrze życzymy polskiej piłce.
A my dobrze życzymy także o polskiej piłce i życzymy panu sukcesów w zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Tomasz Garbowski.